Za mną pierwszy rok bez mięsa w moim życiu. Nie myślałam, że kiedyś to będzie możliwe. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak ten pierwszy rok wyglądał i ile było w nim sukcesów, a ile porażek. Po pierwsze, kiedy nagrywałam Q&A, mówiłam o kocie, a nie pokazałam kota. Ale nie wiem, czy ona będzie się chciała pokazać teraz. Co myślisz? Później podpiszemy zgodę na wizerunek, dobra? Kwiatek tutaj wisi. O! To jest Tosia. Tosia ma około 4-5 miesięcy. Mamy ją od Orestesa z Everyday Hero. Orestes znalazł Tosię na parkingu, gdzieś tam biedną, skuloną pod jakimś samochodem. Ona już jest oczywiście dużo większa. Jej debiut w internecie już nastał kiedyś wcześniej na filmiku Orestesa o aborcji, więc historia życia Tosi już jest fascynująca, ale przejdźmy do niejedzenia <laughs> mięsa, bo Tosia na przykład mięso je. To jest ciekawe. Pytanie numer 1 brzmi, dlaczego przeszłam na dietę bezmięsną, z jakiego powodu, skąd w ogóle taki pomysł w tym umyśle się pojawił. Szczerze mówiąc, nie pamiętam tego momentu początkowego, bo to tak naprawdę nie była moja decyzja, moja wola, mój wspaniały, szlachetny pomysł, ale to mój mąż zdecydował, że nie chce jeść mięsa. Byliśmy wtedy świeżo po obejrzeniu kilku reportaży dotyczących z jednej strony hodowli krów, z drugiej właśnie na mięso, brzydko mówiąc, z drugiej strony, jeżeli chodzi o jajka i cały ten handel jajkami, oszustwa przy tym, o masie jajecznej, oglądaliśmy taki reportaż. Oba reportaże, jeżeli tylko znajdę linki, zalinkuję Wam w opisie.
Dla jasności, sama podjęłam własną decyzję, ale decyzja Kamila mnie zmotywowała.
Oprócz tego oczywiście docierały do nas inne tego typu treści. Właśnie znamy się z Orestesem, więc wiele ciekawych rozmów za nami. Ta decyzja Kamila bardzo mi zaimponowała i jest jakby bardzo spójna także z moimi wartościami, przy czym ja sama chyba nie miałabym takiej odwagi, żeby tak jednoznacznie powiedzieć stop. Tutaj on był główną motywacją. Te wszystkie dziwne dźwięki to jest Tosia bawiąca się moim piórem. Muszę mieć drugi aparat, żeby nagrywać to, co się dzieje pod kamerą. Czekajcie. A, teraz ucieka. To był taki szalony pomysł, że tak szalony, że aż ciekawe, czy się nam uda go zrealizować. No i początek był taki trochę dziwny, no bo wiecie, nagle nie ma szynki w domu, a gdzieś tam zawsze była. Nagle na obiad nie jemy, czy nie zamawiamy bardziej mięsa, tylko warzywa. Musieliśmy się w to wdrożyć, jakoś to sobie poznać. Bardzo pomogło w tym to, że mamy wielu znajomych wegetarian i wegan nawet, więc dzięki nim poznawaliśmy różne możliwości. Bardzo dużo przepisów zaczęliśmy robić właśnie od Irenki, czyli Healthy Omnomnom, kolejnej naszej dobrej znajomej. I za każdym razem, kiedy gościła u nas czy Irenka, czy Orestes, Przynosili ze sobą <laughs> jedzenie, także czy my u nich byliśmy i też jedliśmy i bardzo nam to smakowało, tak najprościej mówiąc. To Sława! Specjalnie tu schowałam takie papiery, bo nie chciałam, żeby były w kadrze. Czy przez cały ten czas nie zjadłam ani jednego malutkiego kawałka mięsa? Zjadłam. Jakieś dwa razy się złamałam, może nawet trzy. Ja pamiętam dwa. Po pierwsze były to krewetki, bo na początku no ciężko się tak przestawić, żeby w ogóle nie jeść mięsa i wszystkie menu w restauracjach się wydają takie puste nagle i korciło mnie po prostu. Więc sobie pamiętam, że jakąś sałatkę właśnie zamówiłam z krewetkami. No i krewetki też się tak łatwo sobie wmówić, że no to nie jest zwierzę. Chyba nie możesz tutaj być, po prostu chodź sobie tu spać. Chodź sobie tu spać. Drugi raz złamałam się, pamiętam, było rano i gdzieś musiałam zjeść śniadanie, byłam na mieście, byłam mega głodna i miałam taką ochotę na mięso, ale taką, że szok. I zamówiłam sobie frankfurterki na śniadanie po prostu gdzieś tam i potem się mega źle czułam, bo już od iluś tam tygodni czy nawet miesięcy nie jadłam mięsa w ogóle, więc no. Teraz jeszcze trochę czasem mam takiego smaka, jak zobaczę gdzieś jakieś fajnie wyglądające, fajnie przyrządzone mięso na ekranie czy na filmie, oczywiście myślę sobie, kurczę, pyszne, kiedy daję kotu jego jedzenie, to też czuję ten zapach i chociaż jest to karma dla kota, no to pachnie mi ładnie, tak? No ale nie zjadłabym, jakby powstała mi już w głowie takie niewewnętrzne i mam jakieś takie przekonanie, że po prostu może by to było przez chwilę smaczne, to tak jak z chipsami, wydaje się, że to będzie pyszne, a potem zaraz boli Cię brzuch, przynajmniej ja tak mam i też jak Wam mówiłam, przepraszam, ja tu ją cały czas odganiam od różnych rzeczy ciekawych, a ona chciałaby się po prostu bawić, więc ja ją po prostu wypuszczę stąd, dobrze? Żebyś się mogła bawić, a nie, po co Ci mają zabierać dzieciństwo? Ci ludzie. Czy zmienił mi się smak? Trochę bardziej jestem dzisiaj, nawet dużo bardziej świadoma możliwości, jeżeli chodzi o różnorodność smaków. Więc nie tyle, co mi się zmienił smak i przestało mi właśnie smakować mięso, chociaż nie <laughs> próbowałam już od bardzo dawna, ale pachnie mi fajnie. Co znam już tyle możliwości rzeczy do jedzenia, że jakby jedzenie mięsa wydaje mi się no strasznie jakby ubogie, <laughs> paradoksalnie, bo tak jak kiedyś jedliśmy, nie wiem, mięso i jakiś tam mały dodatek, to teraz jemy tyle warzyw, tyle różnorodnych jakby rzeczy, że nie, jakby nie brakuje w ogóle. W ogóle w tym mięsa mi nie brakuje w żadnej potrawie, absolutnie, ani w żadnym jedzeniu. Po prostu czasem gdzieś tam ten smak Za człowiekiem chodzi, ale wtedy jest weganmania albo inna jakaś wegańska impreza, albo jakieś miejsce wegańskie, w którym jest takie jakieś ala mięso. Ostatnio jadłam tak pysznego kebaba u Healthy Omnomnom właśnie, zrobionego na domowo, no to było tak pyszne. Więc w razie czego także, kiedy jeszcze kryzysowo bardzo chce mi się mięsa, no to idę do znajomych wegan. Albo u Orestesa z kolei przepyszna lasagna. Wegańska oczywiście. To, co przez ten rok się nauczyłam, dowiedziałam i czego doświadczyłam, to to, że niejedzenie samego mięsa, no mięsa ryby to także mięso w tym znaczeniu, mięsa szynek, kotletów i tak dalej, naprawdę nie jest żadnym problemem. Bardzo łatwo je wyeliminować z diety. Nie jest to w żaden sposób ograniczające, bardziej <laughs> chyba poszerzające po prostu różnorodność no, warzyw, potraw i tak dalej, smaków. Jedynym chyba takim malutkim, naprawdę niewielkim minusem jest to, że to menu bezmięsne w restauracjach zazwyczaj nie jest jakieś ogromne, więc idziemy albo do restauracji, w których wiemy, że są jakieś większe menu wegetariańskie czy nawet wegańskie, albo do restauracji, w których wiem, że jest coś dobrego wegetariańskiego, albo ja sobie zamawiam na przykład sałatkę. Zazwyczaj jest zawsze jakaś sałatka bez mięsa, chociaż jedna. W pizzy na przykład totalnie mi nie brakuje mięsa. No i przypominam, że my jemy takie rzeczy jak sery, jak mleko, chociaż głównie akurat roślinne, ale czasem do ciasta czy coś, śmietanę, prawda, to wszystko spoko, czy do zupy, więc wszystkie te produkty odzwierzęce jak najbardziej na luzie. No i tu przychodzi pytanie, czy w związku z tą roczną przygodą bycia wegetarianinami, czy nie jedzenia mięsa, najprościej mówiąc, chcemy przejść, czy ja chcę przejść na weganizm. No i odpowiedź brzmi: nie planuję tego na razie. Bardzo lubię, kiedy ktoś wegańskie danie mi <laughs> przygotuje i podstawi przed nosem, ale jest to dieta, no, z mojej perspektywy jednak już dużo bardziej wymagająca, przeróżnych składników i tak dalej. No byłoby to na pewno super. To jest mega osiągnięcie, mega podziwiam i mega lubię jeść te rzeczy wegańskie, ale nie czuję się jeszcze po prostu na ten krok gotowa. I nie wiem, czy kiedykolwiek będę się czuła. Dobrze mi jest jakby w tym miejscu dietowym, jedzeniowym, w którym jestem. Przeżyliśmy już jedne święta bez mięsa, absolutnie niczego nam nie brakowało. O dziwo, o dziwo, bo ja na przykład bardzo lubiłam zawsze karpia, ale nie było go i były inne rzeczy, było super. Czasem mam ochotę, wiecie, właśnie na jakiś Świeży chleb z boczkiem takim dobrym, to się zdarza. Ale jakby właśnie mam to w głowie, że ja potem naprawdę bym się źle czuła i naprawdę bolałby mnie brzuch, więc to mi ułatwia w ogóle myślenie o jedzeniu. Ja też mam taką dziwną właściwość, że nie myślę za bardzo o jedzeniu. To na pewno mi bardzo ułatwia w ogóle wszystko. A czasem utrudnia, bo jestem często głodna i w ostatniej chwili, jak już jestem super głodna, się orientuję, że w ogóle nie jadłam nic przez cały dzień. Ale w kontekście tego, nie wiem, eliminowania czegoś z diety, no jest to ułatwienie, bo po prostu totalnie o tym nie myślę. Bardzo się cieszę, że zdecydowaliśmy się na dietę bezmięsną. Cieszę się z tego roku. Jest to duże ułatwienie. Jest to jakaś, też myślę, że finansowo raczej na plus wychodzimy z tym niejedzeniem mięsa, chociaż nie wiem, dobra, nie będę zmyślać, nie liczyłam tego. Na pewno tak moralnie to może wielkie słowo i nie chcę takich przefilozofowywać tej decyzji, bo jestem naprawdę totalnie <laughs> daleka od tego, żeby na podstawie, że jakby to kurczę, nie? Dla nas to była jakaś tam decyzja spójna z naszymi czy bliska naszym wartościom, ale jakby nie uważam, że jest to świętość, przed którą każdy się ma kłaniać, tak? Więc to jest po prostu coś naszego, nam jest jakoś tak na sercu lżej, kiedy tak żyjemy. Jak widzicie, mogą mieć do nas zarzuty z kolei osoby, które w ogóle no, nie jedzą mięsa, nie mają żadnego skórzanego paska i tak dalej, bo no, tu wszędzie są poziomy. Tak naprawdę to, w jaki sposób żyjemy, bo ja mówię tu tylko o jedzeniu, no ale na przykład miałam do mojego płaszcza kilka lat temu kupioną taką jakby futerkowy kołnierz, taki ocieplający. Ja po prostu nie miałam wtedy totalnie świadomości, w jak bardzo nieetyczny sposób są pozyskiwane takie materiały naprawdę. Jakkolwiek dziwne mi się to wydaje, jak mogłam nie mieć tej świadomości, ale ja naprawdę jej nie miałam wtedy, nie? I jakby na tej mojej drodze to dojście do wegetarianizmu, do myślenia o tym, do świadomości, do obejrzenia też tych materiałów jest takim krokiem i jest takim miejscem, w którym czuję się spójna i czuję się też, że to jest wszystko wystarczające. To znaczy, ja ogólnie w jakichkolwiek wartościach no raczej nie mam tendencji do brnięcia w jakikolwiek konserwatyzm, w jakimkolwiek kierunku. Raczej szukam miejsca, które byłoby dobre dla świata wokół, ale też dobre jednocześnie na mnie Miejsce, na które jestem gotowa, w którym mam możliwość takiego komfortowego bycia, a w którym jednocześnie mogę coś od siebie dać. Takiego miejsca szukam, tak czuję się obecnie w moim miejscu w życiu. Także jeżeli chodzi o dietę i podejście do zwierząt, czy w ogóle jakiejś takiej świadomości dbania o życie i zdrowie zwierząt. Nie będę tutaj poruszać za bardzo tematu takiego zdrowotnego, bo się na nim nie znam i odsyłam Was raczej do specjalistów. Ja jakoś tam suplementuję tę moją dietę bezmięsną, ale nie chcę Wam dawać rad, sugestii w tym kierunku, tylko odsyłam chociażby właśnie do Irenki, do jej kanału Healthy Omnomnom, do Ireny Owsiak. Tam znajdziecie wiele takich dietetycznych, profesjonalnych sugestii, a przede wszystkim do lekarza. Was <laughs> zapraszam, konsultacji z lekarzem lub farmaceutą. A jeżeli chodzi o tę stronę filozoficzno-etyczno, społeczno taką, to właśnie do Orestesa Kowalskiego, Everyday Hero. Taki wybór jak wybór diety to coś bardzo osobistego, bardzo subiektywnego. Trzeba sobie znaleźć własną drogę, własne miejsce, własne zasady i po prostu jakoś się siebie samego w ten sposób uczyć. Takie jest przynajmniej moje podejście. Bardzo jestem ciekawa, jakie jest Wasze podejście. Czy próbowaliście kiedyś diety bezmięsnej? Jakie Wy widzicie w niej plusy, jakie minusy? Szczególnie będzie to ciekawe, jeżeli rzeczywiście jej <laughs> spróbowaliście, ale może macie jakieś obawy i coś totalnie Was przed spróbowaniem chociażby takiej diety powstrzymuje. Dajcie znać. A ja żegnam się z Wami. Tosia stamtąd na pewno też się z Wami żegna i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień. Cześć!